Chciałam zapytać, e, chciałam dzisiaj porozmawiać na temat e, Sejn i rozwoju naszego miasta, dlatego że ostatnio bardzo dużo się mówi właśnie tutaj wśród mieszkańców o tym, dlatego, dlaczego ten rozwój jakby nie poszedł, dlaczego się jakby zatrzymaliśmy. Co pan jako osoba, która no, już z ogromnym doświadczeniem, zarówno e, parlamentarnym, jak i samorządowym, jakie by miała, miał pan wskazówki dla naszego miasta? W którą stronę moglibyśmy pójść?
No, dziękuję za to pytanie. Powiem szczerze, że Sejny to było miejsce, dzięki któremu rozpocząłem swoją karierę polityczną i można powiedzieć, że z Sejn trafiłem później na fotel wojewody suwalskiego, także to doświadczenie bycia komisarzem rządowym dla miasta i gminy Sejny było bezcenne w kontekście późniejszej mojej kariery. Co wspominam? No, wspominam przede wszystkim Sejny jako miejsce, gdzie się pokłócili ludzie, tak? Że radni miejscy i radni, radni wiejscy nie mogli znaleźć porozumienia, jeżeli chodzi o wykorzystanie budżetu, inwestycje na obszarach miejskich i wiejskich i wówczas no, doprowadziło to do tego, że rekomendowałem premierowi decyzję o podziale miasta i gminy. I jak to skutkuje? No nie wiadomo, czego byśmy się mogli spodziewać, gdyby te dwa, dwie jednostki działały razem. Natomiast powiem szczerze, że przyjeżdżając od trzydziestu ponad lat do Sejn, no ja widzę, że tu się niewiele zmieniło, tak? Że wjeżdża się do Sejn i to są te same stare, dobre Sejny, jak w roku dziewięćdziesiątym czy dwutysięcznym.
Czy dobre?
No właśnie, czy dobre? W dwa tysiące piętnastym roku pracowałem w Ministerstwie Zdrowia. Wówczas z ówczesnym prezesem Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Suwałkach jeździli, panem Robertem Żylińskim, jeździliśmy do, do Ministerstwa Gospodarki po to, żeby uzgodnić i można powiedzieć załatwić wprowadzenie do Sejn Specjalnej Strefy Ekonomicznej. No minęło od tego czasu już osiem lat i de facto też tych inwestycji w strefie nie widać. A wówczas no, takie było przekonanie władz lokalnych i nasze również, że dzięki temu ruszą inwestycje w Sejnach, że ten atut bycia miejscowością pogranicza zostanie w pełni wykorzystany. Mnie to trochę dziwi, analizowałem nawet, dlaczego tak się mogło stać. Wydaje się, że jedną z przyczyn jest to, że te działki, które sprzedaje strefa ekonomiczna, są za duże, które oferuje strefa ekonomiczna, są za duże, bo dzisiaj na skalę Sejn no, trudno spodziewać się inwestycji za kilkadziesiąt milionów złotych. Natomiast y, takie mniejsze inwestycje za kilka milionów, gdzie potrzebne są działki powiedzmy na małe hale produkcyjne rzędu kilku tysięcy metrów, no byłyby może bardziej atrakcyjne dla potencjalnych nabywców i, i przynajmniej część z nich zostałaby już e, sprzedana. Ja wiem, że w Sejnach e, padało wiele haseł o różnych inicjatywach, które się miały pojawić, ale niestety nie przerodziły się one w czyny, co może rzeczywiście mieszkańców frustrować. Skutkiem tego jest to, że Sejny są miastem, w którym no, jednym z pięciu miast w województwie podlaskim, w którym ubyło najwięcej mieszkańców. Około dziesięć procent mieszkańców przez te ostatnie dziesięć lat ubyło. No to świadczy o tym, że rzeczywiście tutaj część młodych, szczególnie ludzi, nie widzi perspektywy rozwoju.
Co moim zdaniem jest tutaj do wykorzystania? Właśnie gdyby ktoś mnie pytał, ja oczywiście nie chcę oceniać tutaj samorządowców, bo, bo oni w tych realiach żyją na co dzień, natomiast ja, no można powiedzieć, jestem częstym, ale jednak gościem. Powiedziałbym tak, na pewno ważnym motorem napędowym Sejn zawsze była kultura, czyli wielokulturowość i ta związana z, chociażby z e, religią katolicką, tak, czyli mamy tutaj bazylikę, mamy Matkę Boską Sejneńską. W wielu przewodnikach Sejny są określane jako miasto pielgrzymkowe, ale tak naprawdę tych pielgrzymek jest mało. A mi chodzi o to, żeby Sejny przyciągały ludzi, tak? I pielgrzymki na przykład, i to wszystko, co się może dziać dookoła bazyliki, no może być takim magnesem, że codziennie mogą odwiedzać Sejny setki ludzi, a nie tylko od czasu do czasu. Mam nadzieję, że to muzeum, które otwieraliśmy kilka tygodni temu, no będzie też takim czynnikiem, który ilość gości zwiększy. No wiadomo, ta wielokulturowość to nie tylko bazylika, ale również i działalność chociażby Fundacji Pogranicze, wykorzystanie synagogi, też więcej, więcej wydarzeń, więcej imprez, więcej gości, koncerty też w bazylice. Tak, no, jest kilka takich elementów, które przyciągają ludzi, ale w dużo mniejszym stopniu niż to na przykład robią Augustów czy Suwałki, tak? Gdzie mamy, można powiedzieć, i tą wysoką kulturę, tak jak teraz Festiwal Wajdy czy Festiwal Bluesa, jak i zwykłe koncerty chociażby i disco polo. Nieważne co, ważne, żeby to było robione z gustem, ze smakiem i z pomysłem i żeby to przyciągało nie tylko mieszkańców, ale gości z zewnątrz. Bo jak są goście z zewnątrz, to wtedy możemy spodziewać się, że zostawią im tutaj pieniądze. Oczywiście funkcja tego miasta pogranicza. Pamiętam ten czas, kiedy organizowaliśmy właśnie, otwieraliśmy przejście w Ogrodnikach, kiedy organizowaliśmy transport, nawet regularne rejsy do Łoździej. Dzisiaj oczywiście jest to historia, natomiast to położenie miasta się nie zmieniło i wydaje się, że wykorzystanie tej funkcji handlowej też mogło być znacznie bardziej no, bogate. Nie da się ukryć, że Suwałki żyją z handlu z Litwą, że dlatego powstały tam dużo na przykład centrów handlowych, dlatego tam lokują się też centra materiałów budowlanych chociażby, ponieważ tam codziennie tysiące Litwinów robi zakupy, a do Sejn przecież jest bliżej, przynajmniej z tej części Litwy, od, od tutaj od, od Łoździej, od Olity, od, od Wilna nawet, więc e, jeżeli pojawiły się takie propozycje, chociażby jak właśnie w, ciągu, w czasie ostatniej debaty, tak, że jest w Sejnach kandydat na inwestora z potencjałem rzędu kilkudziesięciu milionów złotych i ma działkę i chciałby tam zainwestować, no to uważam, dla samorządu jest to żadne ryzyko, tak? No bo samorząd w zasadzie patrzy tylko na to, co się dzieje i pilnuje tego, żeby zgodnie z wydanymi decyzjami inwestycja powstawała, natomiast całe ryzyko bierze na siebie przedsiębiorca, inwestor i myślę, że zawsze w takie rzeczy warto wchodzić, bo jest to czynnik miastotwórczy. Czy i też trzeba pamiętać, no, że coraz Coraz więcej ludzi robi zakupy przez internet, ale mimo wszystko ten handel tradycyjny, to miejsce spotkań ludzi, nawet okazja do porozmawiania z sąsiadem, jest to jednak coś niepowtarzalnego, w co ludzie zawsze będą, czego ludzie zawsze będą szukać. Także tą inwestycję też, myślę, warto w Sejnach popierać. No wiadomo, niedługo są wybory samorządowe.
Za parę miesięcy będziemy wybierać i radnych, i burmistrza, i, i starostę, i radnych powiatowych i wydaje się, że jest to ten czas na podejmowanie rozsądnych i potrzebnych dla miasta Sejny decyzji. Jakie będą, no to oczywiście zależy od mieszkańców, a e, sądzę, że no, mieszkańcy oczekują zmian i warto na te zmiany postawić.
W skrócie, czy, czy, czy Sejny w tym miejscu, w którym są, mają szansę na rozwój? Co by trzeba było zrobić? Może jakieś błędy popełniono? W którą stronę powinniśmy iść?
Pani redaktor, jeżeli chodzi o rozwój Sejn, no tak jak pani na wstępie powiedziała, jestem wójtem gminy Giby. Także każdy patrzy na swoje podwórko, aczkolwiek tutaj w sposób pośredni jestem związany z Sejnami z racji tego, że w tej chwili moje dzieci się uczą, ja się uczyłem w Sejnach, jestem absolwentem technikum mechanizacji rolnictwa. No co zrobić? No to to jest kwestia tego, że tutaj jakby włodarz musi to ocenić wraz z radą, bo też nie można powiedzieć, że burmistrz decyduje o wszystkim. O tym decyduje również rada. To jest tak jak u mnie czy w innych gminach, które się rozwijają, widzieliśmy kilka rankingów. Jest szansa, ale powiedzmy sobie wprost. To, że coś tam się robi, no to się robi, tak? Ale nie można stać w miejscu, bo jeżeli się stoi w miejscu w dzisiejszych czasach, ustyczniamy się. Potrzeba pewne rzeczy reanimować. Tak jak jesteśmy tutaj, dzisiaj widzimy piknik. Piknik, inicjatywa oddolna. Pani mówiła, że dużo się mówi. Tak, ale jaka to jest inicjatywa? Jest to inicjatywa oddolna. Każda inicjatywa oddolna powinna być wspierana przez władze lokalne, ewentualnie przez stowarzyszenia, organizacje, dla których dobro mieszkańców jest, leży na sercu, jest bliskie.
Nie od dzisiaj wiemy, że powiat sejneński jest najmniejszym powiatem w Polsce, jeśli chodzi o liczbę ludności. Ta liczba ciągle spada. Szacuje się, że, że w tej chwili liczba mieszkańców wynosi poniżej dziewiętnastu tysięcy. Dlaczego tak się dzieje? Uważam, że z wielu, z wielu powodów, ale jednym z głównych jest to, że no niestety nadal borykamy się z dosyć dużym bezrobociem na naszym terenie. Więc potrzebne są miejsca pracy, tak? Są potrzebne zakłady, które zatrudnią, dadzą pracę naszym mieszkańcom, co z kolei spowoduje zatrzymanie naszych mieszkańców, młodych ludzi pochodzących stąd. Generalnie, jak wiemy, są tereny inwestycyjne, które są przygotowane przez miasto Sejny. Niestety do dnia dzisiejszego, o ile dobrze się orientuję, nie udało się z, z, znaleźć potencjalnych nabywców, czyli inwestorów, którzy, którzy zainwestowaliby w, w, te, w te tereny. Każda, każda nowa okoliczność, która się pojawia na naszym terenie, jeśli chodzi o, o właśnie kwestię zatrudnienia, jest dobrą inicjatywą i uważam, że to jest jedyna szansa na to, żeby No, żeby ten rozwój faktycznie na naszym terenie zaistniał. Piękne miasto, piękne okolice, szanse wynikające nie tylko z warunków przyrodniczych, jak wiemy, agroturystyka prężnie działa na naszym terenie, ale uważam, że też są tutaj ludzie, którzy są w stanie dać troszeczkę więcej niż, niż do tej pory nasze społeczeństwo otrzymywało. Więc uważam, że Sejny jak najbardziej mają szansę na rozwój i mają potencjał ku temu.